Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie na Runie Dnia, Runiczne Miejsce Mocy MiMeRuna, środa, dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego. Kochani, witam każdego Ciebie bardzo serdecznie i sprawdzamy szybciutko, jaka na dzisiaj energia. Piękny dzień <laughs> od rana, bo pierwszy śnieg. <laughs> Pierwszy śnieg umie. W zależności, której części mieszkacie Polski. Kochani, to u niektórych już pewno był wcześniej, a dzisiaj umie. Ucieszył oko. No i uśmiech na twarzy, jak u małego dziecka. <laughs> Radość. I zaczynamy. Patrzymy, jaka energia nam dzisiaj będzie w tą środę towarzyszyła, słońce moje. I patrzymy, jaka energia w tą środę. Jaka energia w tą środę? Urus. A więc dzisiaj ktoś może będzie dbał o to swoje zdrówko. Może masz jakąś wizytę u lekarza, u jakiegoś specjalisty, ale też energia mówi, warto zadbać o to swoje zdrowie, tak? Yy, posłuchać sygnałów płynących z ciała, czy coś tam yy, yy, się nie dzieje. Ale przede wszystkim energia Urus mówi nam, że będziemy mieli energię, będziemy mieli siłę na zabranie się za rzeczy, które ostatnio odkładaliśmy albo z jakichś powodów nie mogliśmy się nimi zająć. To dzisiaj poczujemy taki przypływ, przyszły przypływ tej energii, że będzie nam ta praca fajnie odchodziła, no i będziemy tutaj intensywnie działać. No tylko tutaj Urus nam mówi, żeby no, od-, rozłożyć sobie tą pracę, tak? Czy to będzie sprzątanie, czy to będzie coś, co będzie wymagało siły fizycznej od ciebie, czy, czy jakieś przenoszenie mebli, przesuwanie. No tutaj trzeba pamiętać o umiarze. Tak, no bo jeżeli przeforsujesz się i od rana z takim pędem będziesz wszystko robić, to co zaległe, no to wieczorem nie będziesz mógł ruszyć ani ręką, ani nogą. Więc rozłóż sobie to w czasie, żeby to z, z tej energii, bo ona będzie dość taka fajna, będziesz się dość fajnie czuł, czuła, no żeby, żeby cały dzień <laughs> gdzieś ta energia była z tobą, więc tutaj zadbaj o to, żebyś, bo jak się przeforsujesz, to najprostszej rzeczy nie będziesz mógł zrobić, więc tutaj zadbaj, zadbaj o to, żeby ta siła była cały dzień, tak? Jeżeli coś ci dolegało, no to Urus mówi o powrocie do zdrowia, więc możesz dostać wiadomości o pozytywnych wynikach, tak? Jeżeli robiłeś jakieś tutaj porównawcze z poprzednimi, które nie były do końca takie satysfakcjonujące, to jest też energia właśnie, gdzie będziesz się zajmować zdrowiem, więc wszelkie takie odnowy, dbanie o skórę, o cokolwiek związanych właśnie tutaj z, z ciałem, tak, czy też duszą, tak, bo możesz pracować i mieć spotkanie z osobą, która będzie tutaj pomagała ci pozbywać się jakichś niepokojów, lęków, Tak, więc możesz mieć jakieś sesje, możesz terapeutyzować się, możesz medytować. Wszystko, co związane z właśnie wzmocnieniem sił wewnętrznych, tej wewnętrznej właśnie siły, ale też możesz sam tutaj dochodzić też do, do pewnych rzeczy, właśnie skupiać się nad tym, zastanawiać się, co dane ciało ci pokazuje, tak, co, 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 co dane bóle w ciele ci pokazują. Możesz dojść do przyczyny twoich niepokojów, lęków i fajnie, bo jest możliwość uzdrowienia dzisiaj, bo jak znajdziesz tą przyczynę, no to poprzez zrozumienie, no tutaj możesz wprowadzić też zmiany, tak? To jest energia, że mówiąca, że dasz dzisiaj radę, dasz dzisiaj radę, bo masz odpowiednią ilość sił i możesz naprawdę tutaj poczuć takie uzdrowienie i fizyczne, i psychiczne, poprzez to właśnie, że dojdziesz do pewnych tutaj rzeczy, które gdzieś tam się rozjaśnią w tobie, tak, poprzez właśnie to zrozumienie, albo też właśnie przyjdzie ten przypływ taki, tak? To też energia, która mówi dużo się uziemiaj, dużo przebywaj na świeżym powietrzu. To też bardzo korzystnie wpłynie na twoje serducho, tak, ale też zadbaj właśnie poprzez przebywanie na świeżym powietrzu, poprzez kontakt z Matką Ziemią o tę wewnętrzną swoją siłę, wewnętrzną swoją moc, bo jeżeli ty będziesz w tu i teraz, nie będziesz za bardzo w przyszłości i z, taką, z takim pozytywem będziesz patrzył, a nie z takim strachem, niepokojem właśnie o przyszłość, tylko skupisz się na tym, tu, co tu i teraz, i będziesz doceniać tak naprawdę to, czego doświadczasz w takim codziennym życiu, no to ta siła wewnętrzna wzrośnie, a jak ta siła wewnętrzna wzrośnie, no to nikt z zewnątrz nie będzie w stanie ci dokuczyć. Przepraszam, kochani, nikt w stanie nie będzie ci tutaj zrobić pod górkę, bo ty będziesz miał to poczucie własnej wartości, będziesz pewny siebie, tak, więc tutaj o to trzeba zawalczyć, tak? No, na pewno ktoś może mieć kontakt dzisiaj z lekarzem, psychoterapeutą, może z jakimś rzemieślnikiem, coś tutaj będziesz działać, tak? No jest to energia też harmonii, siły psychicznej, pewności, no wzrastająca ta energia psychiczna, więc jeżeli był spadek, no to tutaj idzie w dobrym kierunku, tak? Uwaga na, na wszelkie tam opady, tak? Bo to też jest związane z, z energią Urus, tak, więc żeby tutaj gdzieś nie, nie za szybko, tak? No, jest dużo więcej siły witalnej, jest ta przyjemność przebywania na łonie natury, więc warto, warto dzisiaj się temu poddać. No to jest też energia takiego wsparcia w rodzinie, od przyjaciół, jest taka ochrona też, także taki pozytywny bardzo dzień, który wprowadza właśnie tą równowagę wewnętrzną, gdzie, gdzie, gdzie dobre myśli będą się też materializowały, no to warto tutaj skupiać się właśnie na tych pozytywach.
Tak, zawodowo też możesz tutaj, ktoś może otrzymać awans, bo przy Uruz tak jest, ale też szansa, jeżeli jesteś na emeryturze, rencie, czy, czy pracujesz, ale szukasz czegoś dodatkowego, to szansa jest na dodatkową pracę. Może to nie będzie łatwa, może to będzie praca, która będzie wymagała od ciebie siły fizycznej, ale taka możliwość się pojawi, tak? No to jest też energia takiej dobrej y, pamięci, y, dobrej motywacji, y, mobilizacji, y, właśnie poszerzenia zrozumienia, właśnie może zrozumienia właśnie tego, skąd gdzieś tam te niepokoje w tobie, tak? To jest też energia dociekliwości, chłonności umysłu, czyli poszukiwania informacji, poszukiwania wiedzy właśnie poprzez to zrozumienie, tak? Więc tutaj tak głębiej też, bo, bo wiedza będzie tak jakby wypływała z, z podświadomości, tak? Więc to pięknie też, bo będzie kreatywne myślenie, więc warto to wykorzystać, tak? No, może będziesz tutaj też eksperymentował, tak? Jeśli chodzi o wykorzystanie umysłu, może, może jakaś hipnoza, tak? No przy Uruz, Uruz, no to my tutaj próbujemy, tak? No, dużo siły będzie, żeby się zająć czymś, co, co gdzieś tam, no bo będzie ta siła i fajnie ją nakierować na to, czego, czego gdzieś tam nie mogliśmy zrobić albo nam się nie chciało, tak jak mówiłam. No i fajnie tą energię właśnie w to miejsce, które potrzeba, tak, w którym czujesz, że gdzieś masz tyły, to, to ją przekierować, bo sobie z tym fajnie poradzisz, tak? No, jest to, jest to energia też zdania egzaminu, jeżeli dziś jakieś egzaminy zdajesz, no to urósł ze sobą i, i masz zdane. To jest też energia właśnie, jeżeli taki dyskomfort czułeś, czy to w ciele, tak, no to ona, ona mówi o całkowitym ozdrowieniu, odchodzi to, tak, więc jeżeli coś ci tam przeskoczyło, coś bolało, coś uwierało, to dzisiaj masz szansę to, to, to odejść, no, odejść. Najważniejsze, żebyś był, była dobrej myśli, tak, bo one będą dzisiaj, te, te pozytywne myśli napływały do głowy, one będą tworzyły taki dobry, zdrowy czas na, na przyszłość i jakby się tego trzymaj, tak? Nie, jeżeli jakieś negatywne będą przychodzić, to po prostu przepuszczaj je przez siebie, tak? Bo masz szansę naprawdę tutaj pozbyć się i, i niepokojów, tak? No ale musisz dojść do źródła, tak? Tej choroby, tej, tej przyczyny. Może nie, nie, nie lęku, obawy, ale może jakieś rozterki, jakieś sprawy, tak? Ogólnie energia przypływu sił fizycznych, więc no, jeżeli medytujesz z Uruz, no to dużo siły będzie, tak? Żeby, żeby wykonać to, co odkładałeś. Więc jest siła, jest moc, szansa na nowe, na ozdrowienie, na polepszenie sytuacji, tak? Bo Uruz to jakby nie, w każdej sytuacji będzie lepiej, więc jeżeli szukasz pracy, bo ci potrzeba, no to to jest, to jest tutaj szansa na to, że to się że znajdziesz, tak? Więc w finansach też, no tutaj energia pokazuje uzdrowieniu sytuacji, więc jakieś tutaj pieniądze, jeżeli mocno brakuje ci, to mogą tutaj wpłynąć, tak? Ale też mówię o takim właściwym podejściu do finansów. Więc może ty tutaj sobie coś zmienisz w swoim życiu, coś postanowisz, że będziesz zupełnie inaczej podchodził, tak? Ale dzięki nowym pomysłom, dzięki dobremu zarządzaniu tutaj możesz uzdrowić tą sytuację, tak? Przynajmniej wprowadzić zmianę w kierunku zdrowienia tej sytuacji, tak? Niezależnie czy nawyków żywieniowych, czy czegokolwiek tak naprawdę. Otwórz się na przyjmowanie. Pozwól innym zatroszczyć się o ciebie z miłością. Przyjmuj bez poczucia winy czy przepraszania. No więc jeżeli coś tutaj do ciebie przychodzi, czy ktoś do ciebie przychodzi, to, to otwieraj się na to przyjmowanie. Otwieraj się. To taki stabilny dzień, tak? Dwójeczka stabilizuje, kochani. No, stabilizuje. A tym bardziej Uruz. Ona uzdrawia, ona tutaj pięknie na nas działa. I wybieramy sobie, tak jak zawsze, jedynka, dwójka, trójka, kochani, tak? Wybieramy. <clears throat> Może warto coś zmienić w swoim życiu, kochani. No, może warto coś zmienić w swoim życiu. I ważne, żeby, żeby mieć dość odwagi, żeby zrezygnować z czegoś, co jest niezdrowe, z czegoś, co, co ci nie służy, tak? Co jest niepotrzebne. I może warto zrobić właśnie te porządki e, i w życiu, i w otoczeniu, żeby odrzucić, tak? Żeby mieć odwagę, żeby z czegoś zrezygnować i odrzucić to, co nie służy, bo to wtedy otworzy ci szansę na nowe możliwości. No, jest tutaj, kochani, i zawodowo fajnie, i finansowo, więc super. Jeżeli wybrałeś jedynkę, na wszystko przychodzi odpowiedni czas i może to właśnie ten czas przychodzi do ciebie, pozytywnych zmian. Potrzebujesz więcej informacji, a więc tutaj ten umysł będzie jasny, z podświadomości też więcej będzie przychodziło, więc wycisz się, uziem, tak, pomedytuj, posłuchaj tego, co, co ma do powiedzenia twój wewnętrzny głos, tak, ale też możesz skorzystać z informacji od kogoś innego, poszukać, zdobywać, tak, to dziś się uda, coś się rozjaśni, tak, więc tutaj trzeba też wewnątrz siebie spojrzeć, żeby właśnie y, zrozumieć pewne rzeczy i wtedy będzie ta jasność. I trójeczka. Otuli cię y, wibracja szczęścia. Dokładnie tak. Tutaj z Uruz jest ozdrowienie, poprawa, radość, przypływ. Cudny dzień, kochani. Z taką energią to <laughs> co dnia możemy e, iść przez życie, tak? Pamiętajcie, że życie to miłość, życie to radość, życie to wolność i doceniajmy każdą najmniejszą rzecz w, co, w tym codziennym życiu, a będziemy naprawdę szczęśliwymi ludźmi i otwórzmy się na przekazy i wskazówki od wszechświata. Wybaczajmy sobie i innym, uwalniając się od ciężaru przyszłości, bo y, nie ma co tkwić w przeszłości, wyciągnąć z niej jak najlepiej i, i, i to, co najlepsze, a y, na przyszłość patrzeć z takim optymizmem, z taką wiarą, jak patrzą na to dzieci i, i żyć tu i teraz i skupić się na tej teraźniejszości, bo ona jest najbardziej istotna i na nią teraz mamy taki dość duży wpływ, kochani. Wszystkiego co najlepsze, dobrego dnia, pięknej środy. MiMeRuna.